Od kilkunastu lat Orlen pomaga okolicznym domom pomocy społecznej. W jednym z budynków koncernu raz do roku organizowany jest niezwykły kiermasz.
I jak co roku, bo to już jest taka cykliczna impreza, w której bierzemy udział, mamy tutaj możliwość zaprezentowania swoich prac, prac swoich podopiecznych. Ja prowadzę pracownię ceramiczną, więc głównie tym się zajmuję i głównie z tym dzisiaj przyjechałam, ale mam też rzeczy, które zrobiły moje koleżanki z pracowni artystycznej i z pracowni ogólnorozwojowej.
Założenie jest proste. Podopieczni okolicznych DPS-ów i uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej wystawiają wytworzone przez podopiecznych przedmioty, a pracownicy Orlenu chętnie kupują przeróżne zabawki czy ozdoby.
Mieszkańcy, którzy biorą udział w terapii, mają poczucie sprawczości, tego, że kontrolują to, co robią. To zyskuje aprobatę środowiska zewnętrznego, cieszy oko, jest to też taką wykładnią, że za to, co zrobią, dostają później pieniążki, które mogą wykorzystać na swoje jakieś fajne potrzeby, mogą jechać do kawiarni, do teatru.
Pracowników Orlenu nie trzeba długo namawiać. Pierwsi już po godzinie 9 wychodzili z reklamówkami wypełnionymi przeróżnymi ozdobami.